Gwiazdą rocka, gwiazdą filmu, a nawet siatkówki. Ale nie zapomnij o Monte. Sot Monte. Dużo mleka, czekolada i pożywna.
Policjanci weszli do pokoju hotelowego, zastali tam zarówno dwunastolatka, jak i te.
Trzy skrzydełka, duże frytki i Pepsi z dolewką.
Janusz, co ci jest?
Cenie cztery czterdzieści dziewięć za kilogram. Tak, tylko cztery czterdzieści dziewięć. Mięso mielone wieprzowo-wołowe Kraina Mięsa. pięćset gramów tylko sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie przesłyszeliście się. Jedynie sześć dziewięćdziesiąt dziewięć.
piętnaście minut później. Osiedle, na którym mieszka poszukiwana kobieta. Przeżyją. Gareth? Zabrać ich na statek. Spokojna głowa. Idziesz z nimi. Kostka założy.
Zaproponowali mi terapię agresywną. Odmówiłem z godnością. Żona się złości. Twierdzi, że
Ale wie, co kupić. Pyszne ciasteczka.
Więc już dosyć, dosyć długo. A Zenit w ostatnich pięciu sezonach.
Od tej na zachodzie. W nocy deszcz może jeszcze padać od Podlasia przez Mazowsze po Bieszczady. Chwilami mocniej na Podkarpaciu. Miejscami może trwać tutaj do dziesięciu litrów wody na metr kwadratowy. W szerokim pogodnie to też upady z czasem wyjrzą słońce.
Dnia około dziesięciu trzynastu, maksymalnie czternastu stopni. Rano miejscami może być mglisto, jednak po południu słońce pojawi się głównie na zachodzie. Na pozostałym wschodzie dużo chmur i miejscami deszcz. Ale powoli zacznie się przejaśniać także w centrum. W drugiej części dnia niemal wszędzie sporo słońca, słaby deszcz jeszcze na południowym wschodzie. Najwyższa temperatura na Pomorzu Zachodnim do dwudziestu czterech stopni, w Dolnym Śląsku. Chłodniej na wschodzie osiemnaście dziewiętnaście. W czwartek możemy spodziewać się większej dawki promieni słonecznych i wyższej temperatury od dziewiętnastu stopni w Suwałkach przez dwadzieścia cztery w centrum do dwudziestu siedmiu na Dolnym Śląsku.
Ale się normalnie namęczyłem tym kaszlem.
Pokropić może jedynie na Pomorzu i wschodzie. W piątek możemy spodziewać się jasnego, pięknego dnia. Temperatura wyniesie od dwudziestu dwóch do dwudziestu czterech stopni.
A pogodę super mam.
Słaby wiatr może wznosić się jedynie od Podlasia po Wielkopolskę. Prawdziwe lato wróci do nas w niedzielę.
Tak, ja nic nie znalazłem.
Wtedy także więcej słońca.